Hej, siemanko, witam was moi kochani bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Guild Wars 2. Dobra, dzisiaj sobie jesteśmy oczywiście jeszcze w Plains of Ashford, ale jesteśmy tutaj na Black Citadel, więc idziemy sobie właśnie do tej Cytadeli. I przy okazji sobie Hero tutaj ulepszyłem troszeczkę takie, odblokowałem. No, odblokowałem. Aha, tutaj nie mogę już. Dobra. I co sobie odblokowałem? Nawet takie coś fajnego. Siódemeczka. Znikamy. Możemy iść sobie gdzieś i dopiero się pojawimy. Jeszcze zobaczę coś innego. Dobra. Zamiast tej ósemki, bo nawet nie wiem, co to daje dokładnie. Zobacz. Dobra. Ta ósemka chyba nawet... Nie wiem, to już wiem, nie wiem. No, to wiem, co to jest. I teraz mam taki, zobaczcie, toporeczek. Normalnie wyglądam jak wojownik, ale to mniejsza z tym. I jeszcze dysponuję takim czymś. Tutaj oczywiście, że rzucamy. Trójeczka, odskok, czwórka, taka jakby bariera i piątka. Takie ochrony i wyskok. Bardzo fajne, mi się to podoba. Fajnie to wygląda, ale dzisiaj się zajmiemy głównie fabułą. Fabułą, która, nie wiem, nie myślę, że większość z osób, które nie znają języka angielskiego, nie interesuje, ale my zajrzymy dzisiaj i myślę, że nawet bardzo się opłaca wykonywać fabułę, ponieważ ona daje nam bardzo dużo punktów doświadczenia i... Aha, tutaj musimy iść. A punkty doświadczenia są tutaj na tyle ważne, że ja praktycznie tutaj, co mam ten 13 level, trochę do 14 już nabite, to wszystko przez fabułę. Aha, dobra, musimy tu iść, przynajmniej tak to rozumiem. No widzicie, takie drobne rzeczy. Mamy te punkty. O, to musimy chyba z nim pogadać.
No dalej.
So this is the traitor's cub. Tell me, does treason run in the family?
Coś o rodzinie. No i za taką jakby misję tutaj nie wiem za bardzo o co chodziło. Ale możemy dostać... Wybieramy sobie, co chcemy dostać. Nie wiem, ja tutaj sobie chyba wezmę Power i Accept. No i zobaczcie, ile punktów doświadczenia. 1800 ponad. Coś tam, no praktycznie bardzo, bardzo dużo. Zadowalające jest to według mnie. Bo już chwila i 14 level. To właśnie trochę narzekam na to, że gdy ekspimy sobie na jakichś potworkach czy coś, to tych punktów jest dość mało. I kiepsko to wszystko wygląda. Ale sobie zobaczmy w ekwipunek. Czy mamy tutaj to serduszko? Mamy. Użyłem chyba. No i chyba nam powera dało teraz. Plus 4. No ale teraz zajrzymy na mapkę i zobaczymy, gdzież to musimy iść. Tutaj. Niedaleko, więc myślę, że nie ma za bardzo potrzeby się teleportować. I zobaczymy, co tam nas spotka. Ja powoli tutaj staram się tą fabułę wypełniać i zdobywać level po prostu taki, aby mógłbym się dostać na ten teren zielonkawy. Tutaj teren, który mnie interesuje pod względem
It's been a long time since I had my muzzle down in blood and mud.
różnicy między tym terenem.
It keeps you smarter than any wild animal.
Ten jest taki troszeczkę chłodny, taki nie do końca, jakby to powiedzieć, miły. Dobra. Czy tutaj to chyba chodzi o to, że to nie tu jest ta... O, tutaj mamy tą fabułę.
Fresh field reports.
O, spory kawał drogi.
Let me brief you.
Więc trochę trzeba będzie tam się teleportować. To myślę, że już stąd pójdziemy. Aż tutaj. Ile to będzie kosztowało? 14 tych brązowych sztuk. Dobra. Plains of Ashford. Tam już ogólnie 11 mam.
Dobra, tutaj jestem, bo na chwilę mi się wyłączył Guild Wars dwójeczka i nie wiem nawet dlaczego. Jeszcze mnie te wstrętne potwory atakują. Łoż ty, level 14. Nie gadaj, że tak skoczył od razu. No masakra. Dobra, walczymy chwilę. Dobra, pokażę wam walkę. I meteoryty. O, jak ja to lubię. Ale chłopie, walczymy z tobą. Więc dzisiaj tak fabuły za bardzo jeszcze tej nie pokażę, bo to na 14 level. Trochę trzeba będzie się nasiłować. Trochę się zawiodłem. Zawsze fabuła tak lightowo. I w ogóle się zdziwiłem, bo jak byliśmy przed chwilą w tym czarna Black Citadel, to tam chyba na 11 level była ta misja, tam żeby takiego gościa. A teraz nagle na 14. I mniej więcej wiem co tam, znaczy nie wiem co tam będzie, ale spodziewam się. Jakaś... Będziemy walczyć tam sporawo i właśnie już tam raz znalazłem się w takiej sytuacji. Dobra. Sobie jesteśmy tutaj. Tutaj zresztą byliśmy w ostatnim odcinku i tutaj właśnie nam znikał. O, zresztą nadal znika. Dobra, idziemy sobie do gościa, u którego możemy sprzedać coś ciekawego.
I'm selling. You buying?
Pozbyć się dziadostwa. Tak, to sprzedamy. Zostawimy. Łuk sprzedamy. To też takie tam bezużyteczne rzeczy. Dobra, nic tutaj za bardzo. Chociaż takie rzeczy wiadomo przydatne, ale do czego to? Nie, to nie też sprzedamy.
Later.
I zobaczmy na Hero. Nie, Inventory. Jak to... Co to tam? Later. Back. Nie, to musieliśmy sprzedać. Four slots. Nie. Tutaj... Nie, no gdzie ja to mam? Czy Hero rzeczywiście?
Nie no, nie wiem, gdzie to mam za bardzo. Bardziej się serduszkiem tutaj, jak widzicie, staram. Bo tutaj są trzy jakby rodzaje. Ja no, znowu mi się wyłączył fraps, nawet nie wiem czemu. Myślałem, że nagrywam i gadałem do siebie i masakra, dobra. Ogólnie co wam chciałem tu tam pokazać, to mniej więcej tutaj doszłem. Jak widzicie, zakołowałem się tutaj szczególnie. I tu pokonałem je stworki, one miały 14 level, czyli znowu się znaleźliśmy w pułapce. Musimy tutaj podekspić sobie na jakichś potworkach, potem udamy się na fabułę trochę. No i myślę, że fajnie byłoby iść też tutaj do tego miasta, udać się przez tą wodę. Nie wiadomo, 14 level teraz podstawa. Nie wiem, pod expić na pewno na Minotaurach to nie dam rady. 9 levele chodzą. I kupiłem sobie nawet fajne buty, tam nie jakoś nie dużo lepsze. Znaczy buty wiadomo tutaj na level niestety 15 nie zauważyłem i zbrojka też na 15. Myślę, że na 15 levelu to ja będę sobie mógł jakąś inną, fajniejszą, ciekawszą zbrojkę. Dobra, wywalamy cię i oślepimy. I teraz nie trafisz, gościu. Jest miss i... No nie wiem, te 11 punktów expa, czy zadowalające jest. O właśnie, tutaj możemy sobie też z góry zobaczyć. Okej, patrzymy w kierunku mniej więcej tej lokacji, bo musiałbym tam gdzieś wejść. Musiałbym wejść, żeby odkryć, a zawsze te wiadomo, kilka punktów expa i teren odkryty. Nie wiem, może tutaj mi się uda wejść, aby nas nie zauważyły. Ale ja się będę z wami żegnać, bo w dzisiejszym odcinku myślę, że to byłoby na tyle. Mieliśmy trochę, nie no, trudno mi powiedzieć, czy to można nazwać fabułą, pójść do gościa i porozmawiać z nimi i dostać te 1000 coś expa. Ale ja się z wami żegnam. Pa, pa. Czekajcie oczywiście na kolejne odcinki. Więc co mogę więcej powiedzieć? Już się z wami pożegnałem, ale jeszcze do was gadam. O, dobra. Siemanko.